Kłaniam się <clears throat> wszystkim niziutko i zapraszam krakowian, krakowiaków, górali może mniej, do zaglądnięcia do naszych czajniczków elektrycznych najczęściej i do e, naszych kranów, żebyśmy zobaczyli, bo tam różne rzeczy się osadzają i warto popatrzeć, co to jest. Popatrzmy najpierw na to, co w czajniku się osadza. Więc takie kryształki się tam tworzą. To zostało wyskrobane z dna, z dna czajnika elektrycznego. Kryształy widać kanciaste, graniaste. Czasem jest to taka płytka, wręcz się odezwie, oderwie z, z dna albo ze ścianek czajnika. No tu widać, że to pozlepiane są kryształki. E, zaraz chemię pokażę. Przy większych powiększeniach tu mamy zero przecinek dwa milimetra <clears throat> tą skalę. No widać, że to są kryształy pozrastane, prawda? O, też przy jeszcze większym powiększeniu widać, że kryształki są pozrastane. Analizy chemiczne to jest wszystko jest materiał z Olszy, z, ze starej Olszy, z kranu. W domu, który ma sto lat ponad, więc instalacja troszkę jakby starsza, wodna, no i te różne niespodzianki, zaraz powiem o tym za chwilkę. Więc analizy metodą E D X wykonane, połączone z obserwacjami w mikroskopie skaningowym, wskazują na to, że te kryształki to jest kalcyt, czyli węglan wapnia, który się strąca z wody. Są jakieś zupełnie śladowe ilości magnezu w tym, w tym kalcycie, czy w tym osadzie. No i aluminium, które jest dosyć wszędobylskie. Próbka z innego miejsca w czajniku, po paru dniach w innym miejscu pobrana, wskazuje, że oprócz kalcytu, który reprezentuje węglan wapnia, wapń, prawda, węgiel i tlen, mamy też podobnie jak w poprzedniej próbce ślady magnezu, ślady krzemionki, tutaj S I, prawda, aluminium, ale pokazują się też ślady cynku i ślady miedzi. No, prawdopodobnie stara instalacja wodna no, jest trochę podrdzewiała, no i gubi różne pierwiastki, ale to są ilości całkowicie śladowe.
Analizy ilościowe wykonane właśnie z tego osadu z czajnika, kamienia tak zwanego, mówią, że to jest bez wątpienia węglan wapnia, bo mamy wapń i tutaj węgiel i tlen, około półtora procenta magnezu, ślady glinu. Po paru dniach analiza robiona w, z innego czajnika, ale też na, na olszy, też dominuje węglan wapnia, bo mamy wapń, węgiel i tlen, ślady magnezu, glinu i krzemu oraz ponad jeden procent w tym w kamieniu, prawda, czajnikowym, ponad jeden procent wapnia, to znaczy żelaza, to znaczy, że rurki są zardzewiałe, bo żelazo bez wątpienia pochodzi z rur. To było z czajników. Popatrzmy na, na kamień, który osadza się na sitku. Takie w kranach jest sitko, które wyłapuje różne szpeja. No i to na tym sitku też tworzą się różne rzeczy. One, to jest taka warstwa odskrobana, zdjęta z tego sitka i ze ściany kranu, a dosyć lita, to jest jeden milimetr, więc to jest no, cieniutka ta warstewka jednomilimetrowa. W środku zbudowana z takich kompozytowych kryształów, które troszkę są inne w środku, trochę inne na zewnątrz, ale bez wątpienia też kryształy, bo takie graniasto-kanciaste. Tutaj jest przełamany taki osad zdjęty z kranu. Widać, że to jest jego część zewnętrzna. <clears throat> No tutaj w tym miejscu był przyczepiony do, do powierzchni kranu. <clears throat> Przepraszam bardzo. Zawsze jak człowiek coś chce powiedzieć, to się coś mu przyczepi. Przy większych powiększeniach no widać budowę taką, to jest krystaliczna budowa, właśnie takie płytki. No zresztą to Państwo wiecie, jak czyścicie krany, to takie płytki się odrywają, to jest taka właśnie płyteczka. I co tutaj z tego wynika? Wynika, że głównym składnikiem jest węglan wapnia również. Występują ślady magnezu, cynku i miedzi, bo armatura jest niklowana, czy też miedziowana, a potem chromowana, prawda? No przy zdejmowaniu widocznie takie ślady zostają. Tutaj mamy też taki osad właśnie z sitka, z pogranicza sitka i kranu.
<clears throat> gdzie jest dość dużo cynku, bez wątpienia związanego z, z instalacją, z ocynkowanymi rurkami i częściowo też z ocynkowanymi elementami armatury. No ale generalnie mamy tutaj wapń, czyli jest węglan wapnia dominującym składnikiem, a ślady miedzi zeskrobane z, z tego sitka, prawda, trochę cynku, no i krzemionki, ślady magnezu, chloru, C L, prawda, cóż tu mamy, chrom, no to też za, z armatury na pewno chromowane są elementy, żelaza troszkę, niklu troszkę, ślady, to wszystko są ślady. <clears throat> W innym miejscu zdjęta próbka właśnie z, z tego sitka. Prawdopodobnie oprócz węglanu wapnia zostało zdjęte nieco, nieco tej warstwy antykorozyjnej właśnie. My mamy trochę cynku, trochę miedzi. Analizy materiału tego osadu z, z kranu są takie, że mamy oprócz węglanu wapnia, wapń, węglan C i O, prawda? Mamy troszkę miedzi, ślady cynku, no i magnez, glin, krzemionka, tak jak w tych poprzednich próbkach w kamieniu z czajnika. Tutaj mamy następną analizę też z, z kranu, z sitka, no też węglan, węglan wapnia głównie tutaj, no z domieszką magnezu, aluminium, krzemionki trochę, prawdopodobnie S I O dwa, żelazo, więc tu widać, że bardziej skorodowane są rury doprowadzające wodę, ślad miedzi i ślady cynku. No podsumowując, można powiedzieć, że woda, która dostarczana jest do Krakowa, do, do domów, jest znakomitej jakości. No a te pierwiastki, które tutaj zostały e, odkryte, że tak powiem, metodą analiz chemicznych e, wykonanych punktowo w mikroskopie elektronowym, dowodzą, że w czasie gotowania e, nieznacznie koncentruje się, koncentrują się metale takie jak żelazo, ślady miedzi. Natomiast głównym składnikiem kamienia czajnikowego, że tak powiem, jest węglan wapnia, który no, występuje w wodzie, bo to woda jest z Jury Krakowsko-Częstochowskiej, prawdopodobnie z Prądnika mamy wodę tutaj. No więc tego węglanu wapnia jest dość sporo. Natomiast to, co osadza się na sitku i, kran, i kranie, no to też jest głównie węglan wapnia, przy czym przez to, że materiał był zdejmowany mechanicznie i z sitka, i z kranu, te, ta, ta warstewka taka, która się tworzy, no jest śladowo podwyższona zawartość miedzi, śladowa zawartość cynku, nikiel występuje w niewielkich ilościach, ale to wszystko, te ciężkie metale związane są z samą armaturą, a nie z wodą. Czyli po prostu woda płynąca jest super czysta, natomiast to, co się osadza na, na kranie i na sitku, no to jest nieco, zawiera nieco śladowe domieszki metali pochodzących z armatury tej kranowej, że tak powiem. Więc cieszmy się, że mamy dobrą wodę w Krakowie, no i używajmy jej, bo jest rzeczywiście kontrolowana bardzo często, jest wysokiej jakości, zdrowa po prostu. Pozdrawiam wszystkich i do następnego spotkania.